Witam Was! Jednym z najlepszych i najczęściej oglądanych filmów na moim kanale był film pod tytułem Jak potężne może być Międzymorze, który obejrzało około półtorej miliona ludzi. Jednak z podkreśleniem słowa był, ponieważ ostatnio po trzech latach istnienia został zablokowany. Jakżeby nie inaczej, za szerzenie nienawiści. Jednak w czasach, gdy znak Polski Walczącej na zachodzie uznawany jest za symbol nazistowski, nic mnie już nie zdziwi. Film, choć był dostępny na moim kanale od kilku lat, to miał do tej pory sporo nowych wyświetleń każdego dnia, więc temat jest ciekawy dla widzów. Nie ukrywam też, że sam jestem wielkim entuzjastą projektu Trójmorza i we współpracy państw naszego regionu dostrzegam bardzo wiele szans na wspólny rozwój, wspólne inwestycje, zwiększenie dobrobytu, a także, co chyba najważniejsze, zwiększenie wspólnego bezpieczeństwa, zarówno militarnego, jak i energetycznego. A że od publikacji mojego pierwszego filmu o Międzymorzu minęło już trochę czasu i trochę się przez te kilka lat zmieniło, zarówno w naszym regionie, jak i na świecie, dlatego postanowiłem odświeżyć materiał i zrobić film o tym, jak silne może być Trójmorze w dwa tysiące dwudziestym i w dalszej przyszłości. Podliczymy P K B Trójmorza oraz tempo wzrostu gospodarczego i porównamy ten potencjał z naszymi sąsiadami i światem. Powiemy też trochę o inwestycjach i dalszych perspektywach rozwoju dla całego regionu. Jednak zacznijmy od początku. Międzymorze, a raczej Trójmorze, to projekt geopolityczny zakładający współpracę oraz integrację na wielu płaszczyznach dwunastu państw Europy Środkowej, znajdujących się pomiędzy trzema morzami: Morzem Bałtyckim, Morzem Czarnym oraz Morzem Adriatyckim. Jest to według mnie projekt bardzo korzystny dla Polski, a także kluczowy, jeśli chodzi o dalszy rozwój i wzrost znaczenia na arenie międzynarodowej naszego kraju, jak i całego regionu. Sytuacja geopolityczna w Europie Środkowej wygląda mniej więcej tak. Kiedyś region ten był we władaniu trzech potęg i naszych zaborców jednocześnie, czyli Rosji, Niemiec i Austro-Węgier. Jednak w wyniku pierwszej wojny światowej Austro-Węgry upadły, a Rosja i Niemcy chwilowo osłabły na tyle, że nie były w stanie kontrolować tego, co dzieje się w Europie Środkowej. Dodatkowo prezydent U S A Wilson, stojąc na czele nowego najsilniejszego mocarstwa, był wielkim zwolennikiem niepodległości i samostanowienia o sobie narodów. W wyniku tej niezwykle korzystnej sytuacji na arenie międzynarodowej państwa Europy Środkowej uzyskały niepodległość. Jednak sytuacja zbyt długo nie była taka wesoła i co mądrzejsi ludzie jak marszałek Piłsudski doskonale zdawali sobie sprawę, że żaden z nowo powstałych krajów, nawet najsilniejsza wśród nich Polska, nie będą w przyszłości w stanie samotnie stawić czoła potędze gigantycznego obszarowo i ludnościowo komunistycznego molocha na wschodzie, jak i uprzemysłowionym i zaawansowanym technologicznie Niemcom. Wtedy właśnie narodził się w głowie marszałka pierwszy projekt Sojuszu Państw Europy Środkowej, nazwany projektem Międzymorza. Nawiązywał on do wspaniałej tradycji pierwszej Rzeczpospolitej i zakładał, że silny sojusz naszych narodów oprze się zarówno radzieckim komunistom, jak i imperializmowi niemieckiemu. Niestety wszyscy wiemy, że ten plan nie doszedł do skutku. Nie było żadnego sojuszu państw Międzymorza, co skończyło się tragicznie dla wszystkich narodów, które znalazły się pomiędzy niemieckim i radzieckim mocarstwem. Najpierw dla Ukraińców, którzy w liczbie szacowanej na pięć do dziesięciu milionów zostali wymordowani za pomocą strasznego głodu.
Potem Niemcy zrobili swoje, a na końcu cała Europa Środkowa znalazła się pod radzieckim butem. A narody na kolejne dziesięciolecia zniknęły z mapy lub straciły suwerenność na rzecz Związku Radzieckiego. Historia jednak lubi się powtarzać. Z S R R upadło, a Europa Środkowa znów stała się wolna i wiele państw znów powróciło na mapę świata. Wtedy wszystkim się wydawało, że po upadku komuny już zawsze będzie pokój i wzrost dobrobytu, że historia się skończyła. Jednak ona znów powtarza się wręcz przysłowiowo. Rosja po ciężkich latach dziewięćdziesiątych ponownie odzyskała siłę, a Niemcy po zjednoczeniu stały się hegemonem Europy. I niestety sytuacja zaczęła wyglądać podobnie jak przed drugą wojną światową. Z jednej strony potężna Rosja, z drugiej strony potężne Niemcy. Na całe szczęście nie jest aż tak źle jak było wtedy, bo Niemcy nadal są pod amerykańską okupacją, która da Bóg będzie trwała jak najdłużej, a póki trwa nie stanowią militarnego zagrożenia. Natomiast ze strony Rosji niewiele się zmieniło. Co prawda putinowska Rosja nie jest tak potężna jak stalinowski Z S R R, ale tak naprawdę można powiedzieć, że właśnie próbuje przejąć Białoruś, a bajka o cywilizowanej, dobrej, niezagrażającej nikomu Rosji upadła w dwa tysiące czternastym wraz z inwazją na Ukrainę. Wydaje mi się wręcz, że renesans rosyjskiego imperializmu i agresywna postawa Rosji na Ukrainie to ciągle powracające jak bumerang od dobrych kilkuset lat zagrożenie ze wschodu było jednym z najsilniejszych impulsów, które przyczyniły się do powstania teraźniejszego projektu Trójmorza. Drugi impuls to gospodarka. Duża część państw regionu jest po prostu politycznym i gospodarczym planktonem i by mogły się efektywnie rozwijać, muszą współpracować z innymi. Co prawda wszystkie te kraje są już w Unii Europejskiej, ale nie okłamujmy się, Unia nie traktuje Europy Wschodniej na równych prawach. Za to dąży do podporządkowania sobie tego regionu, uczynienia z nas taniej siły roboczej i rynku zbytu dla swoich bardzo często gorszej jakości produktów. A już na pewno nie jest w interesie zachodniej Unii, byśmy stali się w pełni nowoczesnymi, wydajnymi gospodarkami, które mogłyby stanowić konkurencję dla Niemiec czy też Francji. Oni skolonizowali nas gospodarczo po to, by czerpać z nas zyski. I tyle, oto cała tajemnica Unii. Dlatego uważam, że trzeba jak najbardziej zacieśniać współpracę w regionie, by nasz wspólny głos był wart przynajmniej tyle, ile głos Francji. I dopiero wtedy w tak zwanym trójkącie weimarskim Polska jako głos całego regionu może być pełnoprawnym bokiem tego trójkąta podczas podejmowania ważnych decyzji. Okej, przejdźmy teraz do kluczowego i tytułowego pytania, które brzmi: jak potężne może być Trójmorze? Zacznijmy od gospodarki, od tego, jak silne gospodarczo jest w tym momencie Trójmorze. Potem powiemy sobie o tym, jakie inwestycje będą wspólnie przeprowadzane w naszym regionie, a na koniec jakie dostrzegam szanse w tym sojuszu. Więc region Europy Środkowej jest opóźniony i o wiele słabszy gospodarczo od Zachodu, głównie przez to, że znalazł się za żelazną kurtyną niewydajnego systemu komunistycznego, a dodatkowo największe państwo regionu, czyli Polska, była doszczętnie zniszczona podczas wojny. Nasze opóźnienia względem Zachodu są bardzo duże, jednak trzeba powiedzieć, że ostatnimi czasy dość szybko je nadrabiamy.
Podczas gdy zachodnia Europa gospodarczo praktycznie stoi w miejscu, to nasz region jest jednym z najszybciej rozwijających się na świecie. Polska od kilku lat utrzymuje bardzo duży i stabilny wzrost na poziomie około pięciu procent rok do roku i jest to czwarty procentowy wzrost w skali całego świata. Równie dobrze radzi sobie ostatnimi czasy drugi pod względem wielkości kraj Trójmorza, czyli Rumunia, która to w ostatnich latach potrafiła rosnąć nawet ponad osiem procent w ciągu roku. Reszta państw Trójmorza radzi sobie również całkiem dobrze, rosnąc przez ostatnie lata o średnie wartości w przedziale około trzech do czterech procent. Jednak najważniejsze i niezwykle pozytywne z naszego punktu widzenia jest to, że nasz region przez ostatnie lata rozwijał się znacznie szybciej niż Niemcy i Rosja i znacznie urósł w tym czasie względem tych sąsiadujących z nami mocarstw. Zacznijmy od Polski, jako najsilniejszego i największego etnicznie, jak i powierzchniowo państwa Trójmorza. Więc gdy robiłem pierwszy film o Trójmorzu, byliśmy dwudziestą czwartą gospodarką świata. Jednak szybki wzrost gospodarczy w ciągu ostatnich lat sprawił, że wyprzedziliśmy Szwecję i Argentynę, a w tym roku na dziewięćdziesiąt dziewięć procent również Tajwan. I tak znaleźliśmy się na dwudziestym pierwszym miejscu pod względem P K B według Banku Światowego. A prognozy dalszego wzrostu również są optymistyczne i mamy naprawdę duże szanse w ciągu najbliższych lat wejść do grupy dwudziestu najbogatszych państw świata. Polska jest też, co może niejednego zdziwi, najbardziej stabilnym makroekonomicznie krajem świata. Niezbyt mocno dotknął nas kryzys w dwa tysiące ósmym roku i według ekspertów nasz dalszy wzrost, nawet mimo wahań na świecie, jest praktycznie pewny. Dodatkowo Polska jest bogata w zasoby naturalne, które powinniśmy w końcu zacząć wydobywać na większą skalę. A nowe technologie, takie jak podziemne zgazowanie węgla, mogłyby dostarczyć taniej energii do rozwoju nie tylko nam, ale i wszystkim naszym sąsiadom. I mam nadzieję, że tak się właśnie stanie w przyszłości. Dodatkowo Polska jest w centrum Trójmorza, jest w samym geograficznym środku Europy. Można powiedzieć, że jest też w środku świata, gdyż tak samo jak geograficzny środek Europy, tak też w okolicach Łodzi znajduje się środek drogi pomiędzy Pekinem a Waszyngtonem. Polska zajmuje kluczowy obszar dla handlu drogą kontynentalną. Posiada też dostęp do morza i własnych portów. Jeśli będziemy mądrze zarządzani, to w przyszłości powinniśmy czerpać olbrzymie zyski z tranzytu, magazynowania i przeładunku towarów. Jako kraj mamy wiele zalet, które czynią z Polski naprawdę solidny fundament, wokół którego może budować się trójmorska inicjatywa. I tylko wokół Polski i z Polską ma ona jakikolwiek sens, gdyż żaden inny kraj Trójmorza nie jest choćby zbliżony swoim potencjałem do Polski. Kolejną dobrze rozwiniętą gospodarką Trójmorza jest gospodarka czeska, z produktem krajowym per capita równym produktowi Izraela. Czechy to gospodarka oparta na silnym przemyśle, stamtąd pochodzi znana na całym świecie Skoda. Czeski przemysł militarny również jest bardzo mocno rozwinięty, zwłaszcza jak na tak mały kraj. Jeśli weźmiemy tylko gospodarkę polską i czeską, to okazuje się, że wystarczą tylko nasze dwa kraje, byśmy byli silniejsi gospodarczo od Arabii Saudyjskiej czy Turcji.
Nasze dwa kraje, choć nie stanowią nawet dziesięć procent powierzchni Rosji, to okazuje się, że produkują więcej niż połowa Rosji. A gdy dołożymy do tego jeszcze Węgry i Słowację i podliczymy P K B całej Grupy Wyszehradzkiej, to otrzymamy wartość produkcji równą jeden przecinek jeden biliona dolarów. To o dziesięć procent więcej niż cała gigantyczna Indonezja, zamieszkiwana przez ponad ćwierć miliarda ludzi. To również prawie dwie trzecie P K B Rosji. Poza Grupą Wyszehradzką, liczącym się krajem w regionie jest na pewno dwudziestomilionowa Rumunia. Jednak jest to jeszcze ciągle kraj zacofany gospodarczo, z dochodem na głowę o połowę mniejszym niż wypracowują Czechy. Jednak jest to niewątpliwie gospodarka wschodząca, która na pewno ma szansę podwoić się w ciągu dziesięciu do piętnastu lat, a w najbliższej przyszłości przegonić pod względem P K B Czechy i stać się drugą największą gospodarką Trójmorza. Nie licząc oczywiście Austrii, którą zostawiłem na koniec. Oprócz Grupy Wyszehradzkiej i Rumunii w projekcie Trójmorza biorą także udział państwa, które możemy zaliczyć do małych i o małym potencjale, ale jest ich aż sześć i razem stanowią już jakąś siłę. Największa jest siedmiomilionowa Bułgaria, jednak jest znacznie słabsza gospodarczo od pięciomilionowej Słowacji. Bułgaria jest najsłabiej rozwiniętym gospodarczo krajem Trójmorza, z P K B na obywatela niższym niż w Rumunii. Jednak nie ma wyboru, ten kraj musi gonić i prognozy mówią, że będzie się rozwijał i na pewno w najbliższych latach część wzrostu gospodarczego Trójmorza będzie pochodzić z Bułgarii. Zaraz za Bułgarią jest Chorwacja i choć o połowę mniejsza, to wypracowuje dochód praktycznie równy Bułgarii. Co ciekawe, Słowenia, jeszcze o połowę mniejsza od Chorwacji, radzi sobie na tyle dobrze, że również wypracowuje P K B na zbliżonym poziomie co Chorwacja i Bułgaria. Również nasz północny sąsiad Litwa jest gospodarczo mniej więcej w tej samej kategorii wagowej, a Łotwa i Estonia są o połowę mniejsze. Jednak wszystkie te sześć krajów naraz, czyli Bułgaria, Chorwacja, Słowenia, Litwa, Łotwa i Estonia, choć powierzchniowo i etnicznie są znacznie większe, to łącznie wytwarzają P K B na poziomie Czech. Jednak według mnie mają potencjał, by do dwa tysiące trzydziestego osiągnąć P K B na poziomie sto pięćdziesiąt procent tego, co teraz wytwarzają Czechy. A więc odpowiedzmy sobie na pytanie, jak potężne gospodarczo na tą chwilę jest całe Trójmorze. W dwa tysiące osiemnastym roku wspólne P K B państw regionu wyniosło w zaokrągleniu jeden przecinek sześćdziesiąt cztery biliarda dolarów. I wiecie co? Tak się składa, że to mniej więcej tyle co Federacja Rosyjska. My jeden przecinek sześćdziesiąt cztery, a oni jeden przecinek sześćdziesiąt pięć. Jednak patrząc na wzrosty gospodarcze, jakie nastąpiły w dwa tysiące dziewiętnastym roku, z całą pewnością można stwierdzić, że w tym momencie jako Trójmorze wyprzedzamy Federację Rosyjską, co jest bardzo, ale to bardzo dobrą informacją. Jeszcze lepszą jest to, że prognozy na przyszłość są również bardzo dobre. Można powiedzieć, że czas gra na naszą korzyść. Rosji raczej grozi stagnacja, a nawet spadki P K B. Trójmorze rośnie około czterech procent rocznie, więc za pięć lat prawdopodobnie będziemy dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent bogatsi od Rosji. Jednak to, że wyprzedzamy Rosję, nie świadczy o tym, że jesteśmy gospodarczą potęgą, bo efekt tego, że jak mówi pan Czarzasty, wyzwoliła nas Armia Czerwona, jest taki, że przez komunę nasze wspólne P K B stanowi zaledwie sześćdziesiąt procent P K B Francji i tylko około czterdzieści procent P K B Niemiec. Z Zachodem póki co gospodarczo mierzyć się nie możemy.
Ale podkreślam, póki co, bo gonić ich musimy i co więcej, będziemy ich gonić, a na pewno pomogą w tym wspólne inwestycje. W zestawieniu nie uwzględniłem jeszcze Austrii. Została na sam koniec, gdyż to jedyny kraj Trójmorza, którego nie dotknął komunizm. I mam takie wrażenie, że ojczyzna znanego wszystkim akwarelisty czuje obecnie znacznie większy związek z zachodnią Europą niż z państwami Trójmorza. Jednak historycznie bliższe są związki Austrii z Węgrami i innymi państwami byłego Imperium Austro-Węgierskiego, więc może to tutaj Austria widzi swoją przyszłość. Tak czy inaczej, bierze udział w projekcie Trójmorza i w takim układzie jest drugą gospodarką po Polsce, wartą ponad czterysta pięćdziesiąt miliardów dolarów. I wraz z Austrią P K B Trójmorza to już ponad dwa biliony dolarów, a dokładnie dwa przecinek jeden biliona dolarów. To sporo więcej niż Brazylia i także więcej niż Włochy. Jednak nadal to tylko połowa tego, co wytwarzają Niemcy. I jest to tylko jedna dziesiąta P K B U S A. W gospodarce naprawdę jeszcze jest co nadrabiać i bardzo, ale to bardzo chciałbym, żeby priorytetem zarówno naszego rządu, jak i całego Sejmu i Senatu był rozwój gospodarczy. Przejdźmy więc do wspólnych planów gospodarczych i perspektyw rozwoju na przyszłość, dzięki którym będziemy mogli trochę szybciej gonić Zachód. Zacznijmy od tego, że powstała wspólna giełda Trójmorza o nazwie C E E plus i teraz zacytuję naszego premiera. Uruchomienie wspólnego indeksu giełdowego dla firm działających w państwach grupy V cztery oraz Chorwacji, Rumunii i Słowenii to ważny krok w kierunku pogłębiania współpracy regionalnej i jednocześnie otwarcia regionu na świat. Trójmorze ma szansę stać się gospodarczym sercem Europy. Podczas gdy Unia Europejska przechodzi kryzys spowolnienia, Europa Środkowa dysponuje potencjałem, który jeszcze nie został w pełni wykorzystany. Narzędzie, jakim będzie indeks C E E plus, zwiększy atrakcyjność inwestycyjną regionu i pozwoli nam rozwijać się w jeszcze szybszym tempie. I wiecie co? Wyjątkowo pan Mateusz nie przesadził, ponieważ Polska jest dziś pod każdym względem wyjątkowo atrakcyjnym miejscem dla inwestycji. W rankingu Global Best to Invest dwa tysiące dziewiętnaście sporządzonym przez amerykańską firmę badawczą Conway Analytics zajmujemy bardzo wysokie piąte miejsce na świecie. Dodatkowo poszerzenie indeksu o spółki z całego regionu Trójmorza stworzy zarówno szansę bycia zauważonym przez inwestorów firmom z krajów malutkich jak Słowenia, jak również poszerzy ofertę dla potencjalnych inwestorów zainteresowanych regionem. Według mnie jest to działanie korzystne dla obu stron, rzeczywiście stwarzające szansę na jeszcze szybszy rozwój. Ale to jeszcze nic, bo do dwa tysiące trzydziestego jest planowane zainwestowanie aż pięćset siedemdziesiąt miliardów euro w rozwój Trójmorza. A już teraz przygotowane jest sto pięćdziesiąt projektów o łącznej wartości ponad dwieście miliardów złotych, w tym siedemdziesiąt dziewięć projektów w dziedzinie transportu na łączną sumę trzydzieści pięć przecinek cztery miliarda euro, czyli około trzy czwarte wszystkich środków będzie przeznaczonych na poprawę infrastruktury w naszym regionie.
Głównie chodzi o zaniedbane do tej pory połączenia północ-południe, stanowiące oś Trójmorza, w tym flagowy projekt, jakim jest Via Carpatia. Od razu powiem, że jest to bardzo korzystny projekt zarówno dla Polski, jak i dla całego Trójmorza, gdyż ta droga będzie przebiegać przez stosunkowo biedne tereny wzdłuż wschodniej granicy Unii Europejskiej. Jednak połączenie tamtym szlakiem ma ogromny potencjał, gdyż będzie stanowić nie tylko połączenie pomiędzy państwami Trójmorza, ale i najkrótsze połączenie pomiędzy Turcją i większą częścią Bliskiego Wschodu, a Europą Północną i częścią Europy Zachodniej. Również ogromna część morskiego transportu z Azji, który przechodzi przez kanał Sueski, wybierze Via Carpatię zamiast o wiele dłuższą i trwającą o wiele dłużej drogę morską naokoło Europy. Ta droga będzie jak żyła, którą popłynie krew ze składnikami odżywczymi dla regionów i miast na jej drodze. Bardzo dobrze wiem, o czym mówię, bo sam mieszkam w linii prostej około kilometr od autostrady A cztery, dokładnie węzła w Kątach Wrocławskich. Dzięki temu, że jest tu ten węzeł i autostrada, zainwestowało tu bardzo wiele firm. Powstały gigantyczne magazyny, a także sklepy, restauracje i stacje benzynowe. Wszystko, co może się przydać podróżnym. W samym tylko tym roku przy węźle powstał kolejny gigantyczny magazyn, dwie stacje benzynowe połączone z supermarketami, jeden popularny supermarket, jeden równie popularny fast food. Jednak jeszcze większy, wręcz gigantyczny rozwój jest przy węźle pod Wrocławiem. Zobaczcie sami, jak wiele jest tu fabryk, centrów handlowych i magazynów. Jak widzicie, ten odcinek to ponad siedem kilometrów. Nie są to małe obiekty. Zainwestowano tu grube miliardy. Samo L G to kilka miliardów inwestycji. Gdyby nie przebiegająca tędy autostrada, nadal uprawiano by tu buraki. A tak między innymi dzięki tym inwestycjom P K B per capita Dolnego Śląska jest powyżej średniej unijnej i jest gdzieś na poziomie średniej Włoch. I ciągle rośnie i ciągle coś się tu buduje. Dlatego Via Carpatia to jak najlepsza wiadomość, szczególnie dla Rzeszowa, który znajdzie się na skrzyżowaniu autostrady A cztery z Via Carpatią i na pewno powstanie tam ogromne centrum logistyczne. Jest to też bardzo dobra wiadomość dla Lublina, również na tej trasie. Za Via Carpatią pójdą prywatne inwestycje, powstaną fabryki i magazyny oraz cała infrastruktura potrzebna kierowcom i podróżnym. Via Carpatia ożywi gospodarczo każdą gminę i miasto, przez które będzie przebiegać i wpłynie pozytywnie na rozwój gospodarczy całej Polski Wschodniej, nie mówiąc już o tym, jak bardzo pomoże biednej Bułgarii i Rumunii. Bardzo dużo na trójmorskich inwestycjach zyska Podlasie, przez które będzie przebiegać oprócz Via Carpatia także Via Baltica łącząca republiki nadbałtyckie z Warszawą, równolegle z którą powstanie również trasa kolejowa. Polskę Wschodnią niewątpliwie czeka w najbliższych latach duży rozwój. Inwestycje Trójmorza zakładają również rozwój kanałów wodnych, w tym połączenie Dunaj-Odra-Łeba, tworzące wodny szlak pomiędzy Trójmorzem a Europą Zachodnią.
Oprócz inwestycji infrastrukturalnych priorytetem jest również bezpieczeństwo energetyczne. Jak sami widzicie, jeszcze nie tak dawno wszystkie kraje Trójmorza były w większości, a połowa w stu procentach zależna od rosyjskiego gazu. Była to bardzo zła sytuacja. Po pierwsze, monopol Rosji pozwalał jej narzucać ceny praktycznie jakie tylko chciała, a dodatkowo mogli szantażować cały region przysłowiowym zakręceniem kurka. Na szczęście jesteśmy na dobrej drodze do zażegnania tego niebezpieczeństwa i uniezależnienia regionu od Rosji. Zapewnią to gasporty w Polsce i Chorwacji, zdolne odbierać skroplony gaz z dowolnego miejsca na świecie, oraz Baltic Pipe, gazociąg dostarczający nam norweski gaz. Na południu również powstaną gazociągi dostarczające Trójmorzu gaz z kierunków południowych. Kolejną kwestią, jeśli chodzi o rozwój projektu Trójmorza, jest współpraca z Ukrainą i Białorusią. I choć obu tym krajom do Unii Europejskiej bardzo daleko, to Łukaszenko, bojąc się pożarcia swojego państwa przez Rosję, coraz śmielej rozmawia z Amerykanami i coraz głośniej mówi o chęci współpracy z Polską, czego również chcą Amerykanie. Ukraina również woli patrzeć na zachód niż na wschód i jak widzimy, część trójmorskich inwestycji również nieśmiało dotyka Białorusi i Ukrainy. Jednak oba te kraje są jeszcze o kilka poziomów niżej niż najbiedniejsza w Trójmorzu Bułgaria. P K B Białorusi to zaledwie jedna dziesiąta P K B Polski. A Ukraina to już tragedia. Jeśli chodzi o P K B per capita, Ukraina jest na sto piętnastym miejscu na sto dziewięćdziesiąt państw ujętych w zestawieniu. To nie jest poziom Europy, to poziom Afryki. Gorzej niż tam jest tylko w jeszcze jednym państwie naszego regionu, Mołdawii. Póki co nie warto mówić nawet, co te państwa mogłyby wnieść do Trójmorza, bo oprócz taniej siły roboczej, która i tak już hamuje wzrost płac w regionie, mogłyby wnieść tylko biedę i to one by wymagały najpilniejszych inwestycji. Jednak nie są bez znaczenia, gdyż zapewniają bufor pomiędzy nami a Rosją. Jaka będzie ich przyszłość? Ciężko powiedzieć, bo jak wiadomo, losy Ukrainy nie zależą od Ukrainy, tylko od tego, jak dogada się Rosja i U S A. Jeśli zapadła decyzja, że Rosja bierze rosyjski etnicznie wschód Ukrainy oraz Krym, a zachód resztę, to tak się właśnie stanie i w tym dostrzegam szansę dla Ukrainy. A ta szansa wygląda mniej więcej tak, że wojna handlowa pomiędzy U S A a Chinami i cła narzucone przez U S A na produkty wyprodukowane w Chinach zmuszą firmy amerykańskie, ale także te produkujące na amerykański rynek do wycofania się z Chin, tak jak na przykład zrobili producenci konsol. Ukraina, w której P K B na mieszkańca jest o połowę mniejsze niż w Chinach, wydaje się idealnym miejscem do ucieczki z Chin, zwłaszcza dla tych firm, dla których priorytetem jest tania siła robocza, a nie ukrywajmy, większość zainwestowała w Chinach właśnie przez tanią siłę roboczą. Jeśli sytuacja na Ukrainie się ustabilizuje, a Europa, U S A i firmy wycofujące się z Chin zaczną tam inwestować, to może za dziesięć lat coś z tego będzie. Może dojdą do poziomu, jaki Bułgaria ma teraz.
Ogólnie region Trójmorza może zyskać na amerykańsko-chińskiej wojnie handlowej, bo z jednej strony Chińczykom będzie zależało na rozwoju nowego jedwabnego szlaku, który jeśli będzie miał łączyć Europę Zachodnią z Chinami, musi przebiegać przez Trójmorze, a najlepsza droga wiedzie przez Polskę. Jednak tu trzeba uważać, by infrastruktura pozostała w naszych rękach, byśmy to my bogacili się na tranzycie, bo wiadomo jak jest z Chińczykami. Lubią wejść, przejąć teren i jeszcze przywieźć i zatrudnić własnych pracowników. I wtedy niewiele będziemy mieć z tego pożytku. I bardzo mało na tym zarobimy. Dlatego tutaj, by zarobić, trzeba postępować mądrze i patrzeć na ręce polityków, czy czasem nie biorą pod stołem kopert z juanami. Z drugiej strony Ameryka, jak również firmy produkujące na amerykański rynek, wycofujące swoją produkcję z Chin, również dużą część produkcji muszą po prostu przenieść do zaprzyjaźnionych krajów z tanią w porównaniu do Zachodu siłą roboczą. I najwięcej spełniających te kryteria krajów znajduje się w Trójmorzu. Więc jestem praktycznie pewien, że w najbliższych latach duża część wzrostu w regionie będzie pochodzić z rosnących inwestycji zarówno chińskich, jak i amerykańskich. Jak już wspomniałem, leżymy w samym środku pomiędzy tymi mocarstwami. Jeśli chodzi o armię i bezpieczeństwo militarne, to potencjał Trójmorza należy porównać z jedynym państwem, które nam zagraża, czyli z Rosją. I Rosja, choć upada, tnie wydatki i wypada z pierwszej dziesiątki na świecie, to ciągle wydaje na zbrojenia więcej i to prawie dwukrotnie niż całe Trójmorze. Koszty utrzymania rosyjskiej armii też są niższe per capita niż w Trójmorzu, więc daje to Rosji jeszcze większą przewagę. Jednak Rosja jest ogromna, ma najdłuższe granice na świecie, a każda granica wymaga jakiegoś choćby minimalnego zabezpieczenia. Dodatkowo musi utrzymywać znaczne siły na Bliskim Wschodzie, głównie w Syrii oraz oczywiście na Ukrainie. Dodatkowo musi pilnować takich regionów jak odebrane Gruzji Abchazja i Południowa Osetia. Kraje wchodzące w skład federacji, jak choćby Czeczenia, też raczej wymagają profilaktycznej obecności armii, a nam dodatkowo pomagają wojska NATO, głównie amerykańskie. Powiem tak, póki Syria i Ukraina to sprawa otwarta i wymagająca obecności rosyjskiej armii, to raczej mało prawdopodobne, by tnąca wydatki na armię Rosja zdecydowała się na jakiekolwiek działania na trzecim froncie, czy to w państwach bałtyckich, czy gdziekolwiek. Jednak patrząc w przyszłość, U S A musi poświęcić coraz więcej sił na Pacyfiku, by przeciwstawić się rosnącej potędze Chin. A NATO po wypowiedziach o śmierci mózgu sojuszu padających z ust prezydenta Macrona przestaje być tak pewne i solidne jak kiedyś. A do tego jeszcze Turcja, która póki co jest przyjacielem, ale nie wiadomo na jak długo. To wszystko skłaniałoby do tego, by Trójmorze oprócz więzi infrastrukturalnych i gospodarczych zacieśniało również więzi militarne. Wszystkie państwa Trójmorza oprócz Austrii są w NATO, więc i tak zarówno my, jak i oni nam jesteśmy zobowiązani do wzajemnej pomocy militarnej w razie ataku na którekolwiek z państw Trójmorza. Jednak wolałbym, żeby taki wariant był choćby dobrze zaplanowany, a najlepiej przećwiczony, bo jak wiemy, Amerykanie mieli problemy, by przejechać od niemieckich portów do baz w Polsce w warunkach pokoju.
Tu za niski tunel, tam za mały udźwig mostu i tym podobne sprawy. Przydałoby się jakieś porozumienie typu Trójmorska Inicjatywa Obronna, która zajęłaby się tego typu rzeczami. Potrzebne są też wspólne inwestycje, razem, wspólnymi siłami. Moglibyśmy opracować dużo droższe i dużo bardziej zaawansowane i ambitne projekty niż osobno. Być może wspólnie udałoby się stworzyć choćby własny czołg, własny śmigłowiec szturmowy. Razem moglibyśmy również negocjować zakupy większych, przez co i tańszych pakietów uzbrojenia, jak choćby myśliwców piątej generacji. Według mnie oprócz zacieśnienia współpracy gospodarczej niezbędne są również wspólne projekty militarne. Podsumowując, jeśli chodzi o gospodarkę, to jeśli nie stanie się żadna katastrofa na skalę światową, jak konwencjonalna wojna Chiny-U S A, to perspektywy rozwoju Polski, jak i całego Trójmorza są bardzo dobre. Zaplanowane tak liczne inwestycje infrastrukturalne na pewno pchną nas do przodu. Część z nich ma już zatwierdzone finansowanie i rozpocznie się w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku, co jest bardzo dobrą informacją, szczególnie z perspektywy pojawiających się oznak spowolnienia gospodarczego. Wydaje mi się, że to, że nie dotknął nas kryzys w dwa tysiące ósmym roku, to duża zasługa tego, że byliśmy aktualnie w trakcie realizowania ogromnych inwestycji w stadiony i infrastrukturę. I teraz miejmy nadzieję, że będzie podobnie, że spowolnienie gospodarcze nas nie dotknie. Analitycy zakładają, że do dwa tysiące trzydziestego całe Trójmorze urośnie o około trzydzieści pięć procent, a ja mam nadzieję, że tu się mylą, tak jak ciągle ostatnimi czasy, gdy prognozowali Polsce wzrost poniżej tego, jaki mieliśmy w rzeczywistości, a potem musieli korygować w górę. Oby całe Trójmorze musieli do dwa tysiące trzydziestego korygować w górę i byśmy jako region do dwa tysiące trzydziestego przegonili pod względem P K B Francję. A wtedy, jeśli Unia Europejska będzie jeszcze istnieć, to zdanie państw Trójmorza zacznie liczyć się coraz bardziej. A i my wraz z rozwojem regionu będziemy coraz bogatsi, czego wam i sobie też życzę. Dzięki za uwagę i proszę o wsparcie kanału jakąś wolną złotówką, bo jak wiecie, YouTube mi nie płaci, a filmy takie jak ten wymagają bardzo dużego nakładu pracy. Zapraszam też do subskrypcji i udostępniania, bo YouTube też nie lubi pokazywać za bardzo moich filmów. Dziękuję.